Miasto bardzo mi się podoba. Nazywam się Katarzyna Gakan. Dowiedziałam się dużo ważnych rzeczy. No i jeszcze tu nie byłam i bardzo mi się podoba.
Byliśmy w muzeum, zwiedziliśmy bardzo dużo różnych miejsc. Nazywam się Karolina Totoń. Bardzo lubię podróżować i byłam bardzo szczęśliwa, gdy dowiedziałam się, że jedną z nagród jest właśnie wycieczka do Brukseli.
Wziąłem udział w konkursie Fundusze Europejskie Zaprojektuj swoją przyszłość. Jestem Adrian Rogala. Miasto naprawdę jest pełne, co chwilę mnie zachwyca. Każde miejsce to jest jakby kolejna historia. Jest bardzo takie, ma stary styl, ale ten styl bardzo się odnajduje w dzisiejszych czasach. Można powiedzieć, jest bardzo fascynujące.
Bardzo mi się podoba. Nazywam się Natalia Darłak. Chciałabym jeszcze zwiedzić ogrody japońskie, które są tutaj. Widziałam je właśnie na internecie i bardzo mi się podobały.
Znalazłem się tutaj dzięki konkursowi organizowanemu przez Urząd Marszałkowski. Nazywam się Dawid Cichoń. Świetnie się bawię, jestem zadowolony. Tutaj ten świat wygląda zupełnie inaczej niż to, co widzę w Polsce i jest to dla mnie naprawdę coś nowego.
W wycieczce do Brukseli udział biorą laureaci konkursu Fundusze Europejskie Zaprojektuj swoją przyszłość. Jest to 10 uczniów oraz 3 opiekunów. Konkurs Fundusze Europejskie Zaprojektuj swoją przyszłość to konkurs, który był zorganizowany dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych. Głównym punktem w programie była wizyta w Parlamencie Europejskim. Tam młodzież nie tylko spotkała się z panem posłem Tomaszem Porębą, ale również miała okazję zobaczyć salę posiedzeń posłów, miała okazję dowiedzieć się, na czym polega praca europarlamentarzystów, z czym się wiąże i na czym polega.
Ja na ten konkurs patrzę przede wszystkim z tej perspektywy, żeby właśnie młody człowiek z Podkarpacia dzięki tej wiedzy, którą zdobył, dzięki temu konkursowi, dzięki temu przedsięwzięciu, być może kiedyś w sposób skuteczny sięgnie po te fundusze, a to przełoży się na realizację jego planów i marzeń i to przyczyni się do jego rozwoju zawodowego i osobowego.
W parlamencie jest niesamowicie. Dzięki temu konkursowi udało nam się tutaj wejść. Jest to coś innego niż jak patrzymy na wszystko z książek. Są to przeżycia, które zapamiętam do końca życia.